Okaż mi, Boże, miłosierdzie swoje według litości serca Jezusowego. Usłysz błagania i prośby moje, okaż mi miłosierdzie swoje. Okaż mi, Boże, Miłosierdzie swoje według litości serca Jezusowego usłysz błagania i prośby moje, okaż mi miłosierdzie swoje.
Wszechmogący, miłosierny Boże, litość Twoja jest niewyczerpana. I choć nędza mojej duszy jest ogromna, tak jak morze, okaż mi miłosierdzie Boże.
Okaż mi, Boże, miłosierdzie swoje według litości serca Jezusowego usłysz błagania i prośby moje, okaż mi miłosierdzie swoje.
Wiekuista Trójco, dobry Boże, litość Twoja jest niepoliczona, a więc ufam tak niesmicie w miłosierdzia Twego, Boże, okaż mi miłosierdzie Boże.
Okaż mi, Boże, miłosierdzie swoje według litości serca Jezusowego usłysz błagania i prośby moje, okaż mi miłosierdzie swoje.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, w osiemnastą niedzielę zwykłą na wspólnej modlitwie koronką do Bożego Miłosierdzia i zapraszam do tej modlitwy. Na początku już tradycyjnie przeczytam fragment dzienniczka, a Was zachęcam do pisania komentarzy, które są naszą wspólną prośbą, dziękczynieniem i przeproszeniem miłosiernego Boga. Zatem przejdźmy do dzienniczka świętej siostry Faustyny. Dziwna to rzecz, że chociaż dusza przeżywająca to zjednoczenie z Bogiem nie umie temu nadać dokładnych form i określenia, jednak kiedy się spotyka z podobną duszą, dziwnie się rozumieją wzajemnie w tych rzeczach, chociaż niewiele mówić ze sobą będą. Dusza w ten sposób zjednoczona z Bogiem łatwo poznaje podobną sobie duszę, chociażby tamta nie odsłoniła jej swojego wnętrza, ale tylko zwyczajnie z nią rozmawiała. Jest, ja, jest to jakby pokrewieństwo duszy. W ten sposób dusz zjednoczonych z Bogiem jest niewiele, mniej niż myślimy.
Zatem, kochani, wyciągnijmy nasze koronki, módlmy się w intencjach, które napisaliśmy. Pani Beata, Panie Jezu, proszę Cię o potrzebne łaski Boże dla nas i naszych bliskich. Pani Bernadeta, Panie, proszę Cię o łaskę zdrowia i ulgę w cierpieniu dla chorych. Pan Adam, módlmy się za dusze w czyśćcu cierpiące. I Pani Teresa, Panie Jezu, otocz opieką wszystkich odpoczywających, by nie zapomnieli o Tobie w czasie urlopu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, <clears throat> jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżował, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł. Trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, <clears throat> ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któreś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któreś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któreś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Błogosławiony księże Michale Sopoćko, módl się za nami. Wszyscy święci, święte Boże, módlcie się za nami. Kochani, oddajmy jeszcze nasze sprawy, nasze rodziny i nas samych okom złego ducha. Bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Dziękuję, kochani, za wspólną modlitwę. Dziękuję za waszą obecność. Zapraszam na jutro na godzinę piętnastą. A teraz pragnę z serca was pobłogosławić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich.